Firma usługowa Radex Radosława Wierzbickiego z Międzyłęża wygrała przetarg na budowę parkingu naziemnego przy ulicy Saperskiej w Tczewie. Prace rozpoczynają się od razu po świętach.
Mam to apel do mieszkańców Tczewa parkujących na prowizorycznym parkingu przy ulicy Saperskiej. dwudziestego drugiego kwietnia wykonawca chce rozpocząć pracę, w związku z tym prośba o to, żeby nie stawiać tam pojazdów, co nie będzie utrudniało prowadzenia prac przez wykonawcę.
Wartość zadania to ponad milion sto tysięcy złotych, zaś termin realizacji mija w połowie września. Dzięki inwestycji powstanie sześćdziesiąt miejsc postojowych, w tym cztery dla osób niepełnosprawnych.